Ja, halo, ja jestem Rice12 i witam was w kolejnym odcinku Soulworkera. Tym razem natomiast powiemy sobie co nieco o evencie obecnym w gierce. W momencie, w którym to nagrywam, jest 18 kwietnia. Oczywiście witam was w towarzystwie naszego ukochanego przyjaciela. Tak, w każdym bądź razie. Przejdźmy od razu do jego sklepu, bo nie ma co inaczej patrzeć. Mamy oczywiście ochronki przed meltdownem, czyli do ulepszenia powyżej dziewiątki ekwipunku, cofkę, jakby nie wyszło plus 9. I mamy limitowane ulepszenie plus 9. Dam później znać właśnie, co jest priorytetem, ale już biorąc pod uwagę, że zrobiłem dłuższą pauzę, to na pewno to sobie wyciągnijcie i musicie to użyć, zanim zniknie, czyli do 15 maja musicie to użyć. Mamy do wyboru peta rangi A za darmo, grotiny, mamy tutaj oczywiście jakby ulepszenie szybsze Spirita, tak, to jest żarcie dla Spirita, tak będę na to mówił. Familiary 8 dwójka, nawet spoko. Energy Conversery, transy, tylko że oczywiście znowu do 15 maja tylko możliwość wykorzystania, więc śmiesznie. To jest jednodniowe, więc po prostu trzeba to wyciągnąć i od razu użyć, to pozwala jakby od razu wymaksować statystykę, którą się wyrolowało. Dziurkacze do kostiumu oczywiście. Jest szansa, że to jest do broni zbroi, sorki. Jeśli by się okazało, że to jest do zbroi z broni, to my bad. Mamy znowu limitowane do 15 maja ochronki. No i dalsze to są tylko takie bardziej wyglądówka designem. Personalnie co będę wyciągał? Na pewno będzie w pierwszej kolejności ulepszenie na plus 9 insta. Po prostu to musi być. Darmowy ticket na plus 9 to oczywiście, że wyciągam. Następnie meltdown i jeden coin, żeby sobie sprawdzić, czy mi wejdzie. Jak mi wejdzie, to mi wejdzie, nie to nie. Soulmate, oczywiście czemu nie, dodatkowe shardy się przydadzą. Shiny Gruton oczywiście czemu nie, przyda się. Żarcie dla Spirita, czemu nie, oczywiście przyda się. Familiary, czemu nie, oczywiście przyda się. Następnie wyciągnę sobie te refine pointy, bo czemu nie. Tak samo dziurkacze. No i potem na pewno wyciągnę karty, bo karty są bardzo istotne. I oczywiście potkę, tylko że ona też jest do 15 maja, bo czemu by nie, to wyciągnę, jak będę latał akurat Golden Labirynta, bo mam dużo wyjściówek, jak sami widzicie. Okej, skoro już wiem co i jak, pora przejść na mapkę eventową i ją zaprezentować, bo wypadałoby, co nie? Plus będzie to dodatkowo na pamiątkę dla mnie. <laughs> Lepś. Użyję perfumki, bo dodatkowe statystyki. I pobawmy się z Grutinem! Jej!
へい、指一本触れさせないから。朝日が昇るよ。
血が出てるよ。
散らかるよ。捕まえてくるの。
Ta, spodziewałem się tego ze względu na hita, ale
C のこと見て、食 べ や し遊ぼう。痛くないように大丈夫。 C たちの幸せを邪魔しないしてくるね。にゃにゃにゃにゃにゃにゃ。始めるね。C の こと 見て捕まえて。
ja i tak myślałem rzucić mojego skilla w innym kierunku, co nie?
朝日が昇るよ。
血が出てるよ。
散らかるよ。
Inaczej nie byłbym sobą prawdopodobnie.
食べやすいと遊ぼう。
切ってあげるね。
にゃにゃにゃにゃにゃにゃにゃ。
C のこと見て、見たくないように C たちの幸せを邪魔しないで。捕まえてくるね。始め るね。
Ogólnie pewnie im wyższy score, tak jak w poprzednim evencie, jak on się pojawił, tym lepsze nagrody.
朝 日が昇るよ。
Co chyba łatwo się domyślić, tutaj mnie tepło, bywa.
C のこと見て。食べやすく捕まえてくるね。あ、へい。血が出てるよ、もう邪魔。C の前から消えて。
Tak. Tyle? Aha, <laughs> okej. Ostatnim razem nie udało mi się niestety go zbić całkowicie, więc to jest tylko ta zmiana. To jest tutaj jakiś limit, jakby to ująć. Zobaczmy, ile dostałem za najwyższy poziom tego. 150, przyjemna wartość. Jeśli chodzi o ten evencik, to będzie raczej już wszystko ukazane. W tym evencie są akurat dość dobre nagrody, to was zachęcam do zrobienia tego eventu. Najlepiej, żebyście po prostu wyciągnęli 3 priorytety, czyli dla osób, które by po prostu wszedły po nagrody i by robiły na tyle, żeby wyciągnąć te 3 priorytety, to bym powiedział, że to będzie plus 9 pet, jeśli nie macie lepszego, jeśli nie macie rangi S albo nie macie po prostu żadnego rangi A dobrego, to musicie to wyciągnąć. Moim zdaniem, moim osobistym zdaniem. No i kolejną rzeczą taką, którą by było warto wyciągnąć na wszelki wypadek, gdybyście nie mieli jeszcze dziur w kostiumie, to będzie dziurkacz oczywiście. Wydaje mi się, że to będzie tyle. Także ja byłem Rajsu, dzięki za oglądanko, do następnego, trzymajcie się, no i cześć! Hej już!